Witajcie! Jak myślicie, to... Zabierz rękę. Dlaczego ta kulka nam tak łazi?
Właśnie. Chodź.
Jasia, masz pomysł?
Tak.
Co się dzieje? Czemu to tak łazi?
No bo tam gdzieś ja pod stołem trzymam takiego kotka magnesa i taką kulkę magnesową i to się wtedy tak przyciąga przez stół i tym się porusza.
Zgadza się. A takiej dużej ilości małych kulek żeśmy już nie umiały, bo stolik jest za gruby. Ale zabawa jest przednia. Poczekaj. Kiedyś Julcia zrobiła, no ja jej pomogłam, z modeliny takiego kotka. Tutaj mamy magnes neodymowy. Ten jest taki bardzo mocny, bo jeszcze są takie słabsze. I te też są neodymowe, ale wesołe, kolorowe. I trochę Wam pokażemy dzisiaj, jak można w różny sposób spędzić Dzień Dziecka. Bo jest już tuż. Przyspieszymy, pobawimy się, pokażemy Wam efekty naszej zabawy, co można zrobić z kulkami, a w dalszej części odcinka inne rzeczy. Piękniesz? Pięknie.
Choć nie rozumiem mowy twej, czytam lęk, czytam śmiech. Nuty nie kłamią, zbuduj z nich klucz. Otwórz nim nieśmiałość naszych słów. Ważny jest serca alfabet, ciepły uśmiech jak słownik. Jesteśmy razem, wszystkie dzieci nasze są. Basia, Michael, Małgosia, John, na serca dnie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Nie jesteś sam. Nasza piosenka ciągnie za rękaw. Podaj mi dłoń i z nami stań. Nie ma dziś granic nasz dom.
Dobrze. Pomagnesiłyśmy, pomagnesowałyśmy, a teraz mamy coś innego fajnego do zrobienia, mianowicie ożywimy kamyczki. Będą żywe, słyszeliście? No to co, no do roboty.
Wszystkie dzieci Nasze są. Basia, Michael, Małgosia, John. Na serca dnie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Wszystkie dzieci nasze są. Borys, Wojtek, Marysia, Tom. Niech małe sny spełnią się dziś.
No to kamyczki się nam skończyły, dość już na tych mamy. Teraz muszą nam wyschnąć. Jak widzieliście, wysuszyliśmy. No to do roboty z oczkami.
Wszystkie dzieci nasze są. Basia, Michael, Małgosia, John. Na serca dnie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Wszystkie dzieci nasze są. Borys, Wojtek, Marysia, Tom.
Nie.
Dość! Grubych się nie gilga. Dobra, dość. To tyle na dzisiaj, moi drodzy. My się z Julką będziemy bawić jak normalnie można się pobawić lalkami, tymi kamyczkami. Ale można zrobić z nich też taką fajną wystawkę. Nie duchy, nie duchy. Ponaklejać wszystkie obok siebie klejem na gorąco, na takiej jakiejś większej paletce, albo nawet na kamieniu takim płaskim. I jako ozdoba do domu lub przed dom, jak się idzie i potem w nocy patrzy się takie same gały, to się można ze strachu pośmiać czy coś. <laughs> Ale przed domem można sobie ustawić i mieć taką fajną dekorację. Wszystkim małym i dużym dzieciom, bo ja też jeszcze jestem dzieckiem, nie? Każdy duży też jest jeszcze dzieckiem. Nie wiedziałaś?
Nie.
Jestem dzieckiem.
Nie jesteś.
Jestem.
Ona jest tak naprawdę oszukuje. Ona jest taka gdzieś tam do nieba.
Pokazała, jaka jest duża, ale już jej kadr nie chwycił. Ja się tak schylam, żebyście widzieli, co my tu mamy. To dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się. Miłego dnia dziecka. Pa, pa. Siły. Witajcie. Jeżeli nie macie wazonika, zbliża się Dzień Ojca, można tacie też dać kwiaty, prawda? Jeżeli nie macie wazonika, tak jak na przykład ja, mam takiego łabądka, w którym mam kawałek butelki i dopiero tam mam kwiatuszki i taki wazon mamy z tego, to można sobie ten wazonik zrobić. My dzisiaj zrobimy ze słoika po szasze pomidorowe. Wiedziałaś o tym? Pokleimy taśmą na sprężynkę, pomalujemy i gotowe. Pyknie.
Spójrzcie, jak ten słoik nasz teraz wygląda. No to jedziemy z farbą. Super.
No tak.
Gotowe. Prawie. Musi teraz wyschnąć, a jak nam wyschnie, to wtedy tę taśmę izolacyjną odczepimy. Dzień dobry, gotowe. Do zobaczenia. <laughs> Nie samolociki. Wyschło. No, tam gdzie były buły farbowe, to niekoniecznie. Zaraz odbijam. A potem kwiatuszek i woda.
Gotowe.
Gotowe.
Cały pasek.
Cały pasek do wyrzucenia. No, w miarę się nam to udało. Fajny efekt, prawda?
Ciocia.
<laughs> No bo tam, gdzie było za dużo farby, to nam do końca jeszcze nie wyschło i trochę się upapraszczy.
Zrobiłem to.
Woda.
Woda. Boję się.
Już się wtedy chcesz. Dobrze. Różyczka. A kolców może ojej. Taki bukiecik minimalny.
A gdzie kolca mogę być?
Nie dotykaj kolców. My mamy jedną różyczkę, ale możecie zrobić cały bukiet i wręczyć komuś albo na jakiś prezent, albo nawet na Dzień Ojca, albo na urodziny, albo bez okazji. Nie? Gotowe. Dziękujemy. Pa.